Codzienne dbanie i czyszczenie zegarków w warunkach domowych. Codzienne użytkowanie zegarka powoduje jego naturalne zużycie. Dodatkowo pot i kurz osadzają się pomiędzy elementami bransolety czy w zapince paska, co niekorzystnie wpływa na wygląd naszego czasomierza, a czasem bywa powodem szybszego zużycia się niektórych elementów zegarka lub zabrudzenia, np. mankietu koszuli. Aby jak najdłużej cieszyć się naszym zegarkiem, należy go regularnie czyścić. Oczywiście można to zrobić w warunkach domowych. W pierwszej kolejności należy zwrócić uwagę na klasę wodoszczelności czasomierza i upewnić się, że wynosi ona minimum 50 metrów oraz sprawdzić, czy koronka została dociśnięta, np. w niektórych egzemplarzach dokręcona. W przypadku zegarków z chronografem należy zwrócić szczególną uwagę, aby podczas mycia nie wciskać przycisków uruchamiających i resetujących funkcję stopera. W modelach marki TAG Heuer minimalna klasa wodoszczelności wynosi 100 metrów, tak więc bez problemu zegarki można myć pod bieżącą wodą za pomocą np. miękkiej szczoteczki, wykałaczki i mydła. Po myciu kopertę należy dokładnie osuszyć. Do czyszczenia bransolety wystarczy nam ciepła woda z mydłem oraz miękka szczoteczka. Bransoletę po umyciu należy osuszyć miękką ściereczką. Jeżeli zegarek występuje na skórzanym pasku, zalecamy, zwłaszcza po intensywnym użytkowaniu, przetarcie go suchą, delikatną szmatką i pozostawienie na kilka godzin. Pamiętajmy, że skórzanego paska nie należy zanurzać w wodzie, gdyż może to powodować jego szybkie zużycie. Przy pielęgnacji pasków nie należy także stosować żadnych środków chemicznych do impregnacji jego wewnętrznej strony, ponieważ kontakt ze skórą nadgarstka może wywołać reakcję alergiczną. Użytkowanie zegarka na pasku skórzanym w sezonie letnim, kiedy mocniej się pocimy, również skraca jego żywotność. Zaleca się, aby w miarę możliwości stosować w tym okresie zamiennie bransolety lub paski gumowe.